Raport z wojny Ukraina-Rosja 25-02-2022. Dziś nad ranem wojska rosyjskie rozpoczęły zbrojną agresję przeciwko naszemu sąsiadowi. Mamy przyjęte ryszenie o prowadzenie specjalnej wojennej operacji. Słyszymy eksplozję w tym momencie w zasięgu naszego wzroku Who chose this war? Witajcie, niestety rosyjska inwazja na Ukrainę ciągle postępuje, a to, co przez co niektórych jeszcze niedawno było odrzucane, stało się faktem. Chociaż starcie zbrojne wybuchło w czwartkową noc 24 lutego, Rosjanie zdążyli już przejąć kontrolę nad częścią Ukrainy. Natomiast w piątkowy poranek trwa rosyjska ofensywa na Kijów, który w nocy tego samego dnia od godziny około 3.30 jest bombardowany i atakowany przez siły powietrzne, ale także lądowe. Rosja prawdopodobnie próbuje przejąć kontrolę nad Kijowem, aby stworzyć w mieście nowe sympatyzujące Rosji władze oraz pozbyć się przeciwników Kremla, co miałoby potwierdzić. We wcześniejszych działaniach wywiadu brytyjskiego i amerykańskiego w sprawie tzw. czarnej listy Kremla. Kijów jest też częściowo kontrolowany przez siły rosyjskie, które realizują ten cel poprzez serię desantów, takich jak ten na lotnisku w Chostomlu pod Kijowem, który został jednak ostatecznie odparty przez siły ukraińskie. Stolica Ukrainy nie jest jednak jedynym miejscem, które atakowane jest przez rosyjską armię. Siły zbrojne Ukrainy prowadzą działania obronne na czterech kierunkach z siłami rosyjskimi. Podało w piątek MSW Ukrainy. Jedna z ofensyw prowadzona jest od południa, konkretnie z półwyspu Krymskiego na obwód hersoński. Druga od strony separatystycznych republik w Donbasie, gdzie ciężkie walki ze strony ukraińskiej trwają w Mariupolu. Gdyby doszło do załamania tych frontów, Rosja mogłaby przejąć cały pas morski, odcinając Ukrainę od Morza Azowskiego, a następnym zmasowanym atakiem byłaby prawdopodobnie nadmorska Odessa, czyli najważniejsze miasto portowe Ukrainy które już teraz poddawane jest rosyjskim atakom. Zwycięstwo Rosjan na tych frontach skutkowałoby odcięciem Ukrainy od Morza Czarnego. Natomiast na chwilę obecną ostatnią kluczową linią obrony jest wschód razem z Charkowem, gdzie trwają najcięższe walki. Wydarzenia na Ukrainie już na tą chwilę kosztowały życie setek, o ile nie tysięcy ludzi, ponieważ te dane ciągle się zmieniają. Dodatkowo spowodowały panikę na światowych rynkach w tym na przykład mocno osłabiły polską złotówkę. Na naszych granicach widać też długie korki składające się z osób, które z Ukrainy uciekają. Dlatego w dzisiejszym materiale przedstawię wam wszystkie najważniejsze wydarzenia, jakie zdążyłem zebrać do 25 lutego oraz co może dalej nastąpić w wyniku rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Dlatego dziś zapraszam was na raport z tych bardzo ważnych, a zarazem ciężkich wydarzeń. Po najważniejsze informacje zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie ciągle prowadzona jest relacja. Zachęcam Was także do dyskusji na ten temat na naszym Discordzie. Dziękuję osobom, które pomagały mi współtworzyć dzisiejszy odcinek. Przejdźmy już do materiału. Po początkowej fazie strachu i dezinformacji, jaka miała miejsce w poranek 24 lutego, w mediach pojawiał się nawet przekaz, że Ukraina nie jest w stanie się skutecznie bronić, a destabilizacja postępuje zbyt szybko. W końcu rosyjskie pociski lądowały nawet w tak odległych na zachód miastach jak Iwano Frankfisk czy też łódzk. W tym przypadku oddalony o zaledwie 90 km od polskich granic. Było to możliwe dzięki rozlokowaniu rosyjskiego sprzętu także na terytorium Białorusi. I choć białoruski dyktator Aleksandr Łukaszenka twierdzi, że jego państwo nie bierze czynnego udziału w tym konflikcie, jadzienne i dzierżawa mocniejsze. naszych wojsk tam nie. No jeśli nadal budut, jest to będzie nie Białorusi i Rosji, ani będą. Но самое главное. Tak nawet jeśli jego wojska w tym nie partycypują, to z terytorium Białorusi dokonywane są ataki rakietowe i lądowe na Ukrainę. Ten fakt udowadniają liczne nagrania z Białorusi ukazujące przemieszczanie się rosyjskich wojsk, komunikaty władz Kijowa o wystrzeliwanych rakietach z północy, czy też informacja, którą przekazał sztab generalny w Kijowie odnośnie lądowania w białoruskim Homelu rosyjskich samolotów I-76. Nawet na Live UAMAP, czyli stronie ukazującej postępy konfliktu, tu widać wyraźnie, gdzie znajdują się rosyjskie punkty zbiorcze na terytorium Białorusi. Tuż na obrzeżach ukraińskiej stolicy zauważono także sprzęt wojskowy z oznaczeniem Z, którego używały wcześniej siły rosyjskie. Podało na to jeszcze Riemiach. Telewizja donosi również o kolejnej próbie desantów w Kijowie. Niepokojące wieści pochodzą także z Czarnobyla, który został zajęty przez rosyjskie wojska, a naukowcy i lokalni pracownicy zostali wzięci do niewoli. Jednak najnowszy komunikat z. Live UAMAP na podstawie Państwowej Inspekcji Regulacji Jądrowej Ukrainy Uspakaja. Agencja przypisuje podwyższony poziom promieniowania naruszeniu wierzchniej warstwy gleby spowodowane przemieszczaniem się dużej liczby ciężkiego sprzętu wojskowego przez strefę wykluczenia. Jednak dalej istnieją uzasadnione obawy co do próby przez Rosję naruszenia sarkofagu oraz stopionego dalej radioaktywnego rdzenia, który mógłby doprowadzić do skażenia północnej części Ukrainy, ale póki co nie ma na to dowodów. Siły Ukrainy odpierają rosyjski atak na stolicę, jednak ciężkie starcia mają miejsce w dwóch dzielnicach na północy Kijowa Dymer i Ivankiv. W mieście można usłyszeć alarmy i apele o zejście do schronów. Ukraiński Sztab Generalny Sił Zbrojnych potwierdził te doniesienia. By odciąć drogę rosyjskiej kolumnie, Ukraińcy wysadzili most na rzece Tretew. Był to jeden z kilku mostów, które zostały wysadzone, aby odciąć Rosjanom możliwość wjechania do stolicy Ukrainy ciężkim sprzętem. Do mediów docierają coraz to nowsze doniesienia o zniszczonej infrastrukturze ukraińskiej armii, która trafiana jest przez rosyjskie pociski rakietowe wystrzeliwane z Białorusi i Rosji. W ten sam sposób skończył jeden z magazynów broni w Odessie. Jednak tutaj rakiety prawdopodobnie wyleciały z pokładów rosyjskiej floty czarnomorskiej. Niestety Ukraińcy przegrali walkę o tak zwaną Wyspę Węży. Warto mieć tylko na uwadze, że miała tam miejsce bohaterska walka ukraińskich żołnierzy. Którzy nie przystali na rosyjskie ultimatum. 13-osobowy kontyngent ukraińskich żołnierzy broniący wyspy został zabity. Pokazuje to brutalność tej wojny i fakt, że prezydent Rosji nie powstrzyma się przed niczym. W tym także przed masowymi aresztowaniami protestujących obywateli, bowiem 24 lutego dziesiątki tysięcy Rosjan w Moskwie, Petersburgu, Nowosybirsku i wielu innych miastach wyszło na protesty, sprzeciwiając się wojnie. Putin jednak tak uzasadnia swoje decyzje. Zachodni świat wprowadza coraz to nowsze sankcje, jednak póki co z uwagi na sprzeciw Niemiec, Węgier, Cypru i Włoch, jedna z najbardziej destruktywnych sankcji, czyli odłączenie Rosji od systemu bankowego SWIFT, dalej nie została podjęta. Prezydent Ukrainy na swoim Twitterze, ale także w orędziu informuje, że Ukraina w najważniejszym starciu pozostała sama, ale cieszy się, że sankcje zostały na Rosję nałożone. Today I have asked 27 European leaders whether Ukraine will be in NATO. I have asked directly, everyone is afraid, no one answers. But we are not afraid, we are not afraid of anything. We are not afraid to defend our country, we are not afraid of Russia, we are not afraid to talk to Russia. Nie boimy się Nicio. Wielu Ukraińców zdecydowało się na wyjazd do Polski, jak i innych części Europy, jednak polskie władze są ostrożne w szacunkach. Dziś ambasador USA w Polsce pojechał do przemyśla spotkać się z uchodźcami z Ukrainy. Powszechny strach i próby ewakuacji na zachód zostały zarejestrowane dzięki zdjęciom długich na dziesiątki kilometrów korków widzianych na zachodnim wylocie z Kijowa. Podobne nagrania możemy zobaczyć z kamer straży granicznej na polskich przejściach granicznych. Jednak nie brakuje też chętnych do obrony narodu, co udowadniają duże kolejki do biur rejestracji do wojska. Widać więc wyraźnie, że Ukraińcy są też gotowi bronić swojego kraju, co pokazuje też wymowna fotografia 80-letniego mężczyzny czekającego na pobór, z niewielką walizką zawierającą dwie koszule i bieliznę na zmianę. Rosjanie rozciągają obecnie front w pobliżu Charkowa, aby spróbować otoczyć miasto. Jest to jedno z kluczowych punktów obrony na wschodnim froncie. Najbliższe godziny lub dni powinny zadecydować o dalszym losie tej części Ukrainy. Pewną oznaką, która może wskazywać na to, że Rosjanie nieco przeliczyli się z możliwymi stratami w wyniku walk na Ukrainie, jest informacja dziś z godziny 14, dotycząca tego, że Rosja jest ponoć gotowa wysłać swoją delegację do Mińska na rozmowy z Ukrainą, cytując wypowiedź rzecznika Kremla, która została przekazana przez Twitter. Life Ciężko powiedzieć, jaka będzie odpowiedź władz Ukrainy, ale spotkanie w takim wymiarze mogłoby też negatywnie wpłynąć na morale ukraińskiej armii, a żądania Rosji niewykluczone, że byłyby absurdalne. Nie zapominajmy o hipotetycznym planie utworzenia tak zwanej Noworosji z południowo-wschodniej części Ukrainy i dodatkowo ograniczenia wpływów tego państwa do dwóch trzecich dotychczasowego terytorium. Póki co ten plan nie wchodzi w grę. W końcu Mariupol wciąż się broni więc główny cel Rosji, odcięcia Ukrainy od morza oraz przejęcie całego Donbasu dalej nie zostały spełnione. Ale z drugiej strony jak przekazał mer Kijowa Vitail Kliczko, miasto wkracza w ostatnią fazę defensywy, więc straty mogą być znaczne. Ciągle wyją syreny, a mieszkańcy ewakuowani są do schronów. Upadek Kijowa mógłby być przez Moskwę wykorzystany jako pretekst do delegalizacji obecnych rządów. W końcu posiadaliby oni stolicę Ukrainy. Dziś około o godzinie 12 odbyła się też rozmowa prezydenta Chin Xi Jinpinga i Putina. Rozmawiali oni telefonicznie o sytuacji na Ukrainie. Oczy świata zwrócone są także na Tajwan ponieważ 24 lutego chińskie myśliwce naruszyły strefę powietrzną Tajwanu. Wielu ekspertów uważa, że Chiny mogłyby wykorzystać obecny kryzys na Ukrainie, a co za tym idzie skupienie USA na tym problemie. Póki co siły obrony wyspy zwiększyły swoje patrole, a co za tym idzie czujność. Co też ważne i pokazuje, jak bardzo światowa ekonomia jest ze sobą powiązana, to fakt odnośnie relacji rynków. Niemal od razu po wybuchu konfliktu polska złotówka dość mocno straciła. Straty widoczne były na GPW czy rosyjskiej giełdzie. Dziś sytuacja się nieco opanowała, ale wiele osób niemal od razu ruszyło na stację paliw czy też do bankomatów z uwagi na obawy o dostępność paliwa czy też gotówki. Spowodowało to nagły zwiększony popyt, co wywindowało ceny na części ze stacji. Warto tylko nadmienić, że to spekulacja, bowiem z wpisu prezesa Orlenu Daniela Obajtka wynika, że Polska pod względem surowców energetycznych jest bezpieczna i nie ma powodów do paniki. Odcinek na ten temat znajdziecie na kanale bez sensu. Ciężko więc powiedzieć, co przyniosą następne dni i godziny, ponieważ sytuacja jest niezwykle dynamiczna, a zarazem napięta. Dalsza eskalacja konfliktu, co najsmutniejsze, może przynieść gigantyczne straty w ludziach, ale oprócz tego, dewastacje i zniszczenie ukraińskiej gospodarki. W końcu oprócz bombardowań, zniszczonej infrastruktury, Rosjanie blokują obecnie ukraińskim statkom dostęp do portów. Ostrzelali nawet omyłkowo mołdawski statek. Niestety Turcja raczej nie zablokuje na prośbę Ukrainy cieśniny Bosfor, a tą informację przekazał turecki minister spraw zagranicznych. Byłoby to ważne, ponieważ uniemożliwiłoby przemieszczanie rosyjskiej floty z innych części świata. Ale co ważne, nasz kraj zamknął przestrzeń powietrzną dla rosyjskich linii lotniczych. Na ten sam krok zdecydowali się Czesi. Ambasador USA w Polsce przekazał natomiast informację, że Polska jest bezpieczna, ponieważ czuwa nad nami NATO. Jednak, mimo tego, że jesteśmy bezpieczni, nie możemy zapominać o tym, co dzieje się na terytorium Ukrainy. Dlatego ja już się z Wami żegnam, a na koniec pozostawiam Wam orędzie prezydenta RP i Waszą własną refleksję. Dziękuję za uwagę. Drodzy rodacy, dziś jako zachodni świat zdajemy egzamin z wiarygodności. To od tego, w jaki sposób wspólnie zareagujemy na zło, które dzieje się na naszych oczach, zależy przyszłość wolnego świata. W tych dniach odpowiadamy na kluczowe pytanie: czy wartości, które wspólnie wyznajemy wolność, demokracja, praworządność, prawa człowieka, solidarność naprawdę coś znaczą, czy są tylko pięknymi hasłami? Dla nas Polaków są one fundamentem. Niech żyje wolna, niepodległa i demokratyczna Ukraina. Niech żyje Polska.